Bieżące newsy i ciekawostki, a także wspomnienia i sylwetki raperów. Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
Mieliśmy beef i beefu nie ma, bo wszystko bardzo szybko rozeszło się po kościach. Mówię oczywiście o konflikcie na linii Białas White 2115. Panowie wymienili się zwrotkami i odpuścili. I między innymi o tym będzie w najnowszym odcinku Wydziału Newsów w telewizji MIXTAPE TV, ale to oczywiście nie wszystko. Jeżeli chcecie być na bieżąco i dostać ostatni tydzień polskiego rapu w pigułce, to to jest odpowiednie miejsce, a ja mam nadzieję, że jestem odpowiednim gościem do tego, żeby wam o tym trochę opowiedzieć. Ja i moje okulary, które wzbudzają więcej emocji niż te najsmutniejsze kawałki z buka sprzed 10 lat. Pozdrawiamy <laughs> i zaczynamy.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
No więc tak, skoro już zapowiedziałem temat, to wypadałoby teraz, żebym go rozwinął, prawda? To oczywiście rozwinę, żeby nie było, ale najpierw może cała geneza tej sytuacji jak na języku polskim, albo historii. Oczywiście mówię ponownie o sytuacji na linii White Białas. Wszystko zaczęło się od singla White'ora, w którym odniósł się on do SBM-u, z którego chwilę wcześniej odszedł, no a przecież był jednym z jego głównych filarów.
Pora iść na swoje, opuściłem SBM. Dzięki za wspólną przygodę, ale mogliście lepiej rozejść się z 2115. Może wy udawaliście rodzinę, no ale ja nigdy nie.
I właściwie to dokładnie tutaj mógłby być koniec mojej historii o tym bifie, bo w ostatnim czasie tego typu wersy kończą się tym, że no właśnie niczym zazwyczaj. Na przykład Sarius jakiś czas temu dosłownie po imieniu, znaczy po ksywce, wywołał do odpowiedzi Żabsona.
Nie mam już żadnych idoli, choć są zdrowi i cali. Tak jak moi słuchacze też na zwrotki czekałem, co bym zrobił, gdy przez moment byłbym ziomalem jak Żabson. Usunął z płyty typa o imieniu Sarius. Współczuję ludziom, którzy tego nie ogarną. Współczuję sobie, że też chciałem wejść w to bagno.
Napisały o tym portale, było w ogóle głośno, ale Żabson zupełnie nic sobie z tego nie zrobił. Ale ja miałem mówić o White'cie, więc tak, był singiel, a potem ni stąd, ni zowąd pojawił się kawałek od Białasa, który od jakiegoś czasu był, nazwijmy to po imieniu, dość wycofany, jeżeli chodzi o aktywność, no ale widocznie mocno ruszyła go ta rzecz i postanowił coś z tym zrobić, tym bardziej, że on sam był jednym z dwóch założycieli SB Mafii, a później też SBM Label. No i zrobił to.
Jeżeli już tak się otwierasz, mało lat, to może idź do żurnalisty i powiedz, kto napisał ci Pretty Boya.
I się zaczęło, bo Białas w całkiem mocnym disie wypunktował kilka kwestii, obok których Whitecior nie mógł przejść obojętnie. Po pierwsze, na przykład ujawniając wpłacenie 10 tysięcy złotych przez White'a na dom dziecka, co w wersach Białasa wypadło dość w nieprzyjemnym świetle. No a po drugie, niektóre kwestie White uznał za nie do końca poprawne, a raczej zgodne z prawdą i trochę przeinaczone. No więc odpowiedział.
Dałem na dom dziecka 10 koła, no i nigdzie tego nawet nie wrzuciłem. W przeciwieństwie do was żadna akcja marketingowa, chciałem zrobić dzieciakom wigilię. Wiem, że nie.
Ale na tym skończył, bo jak dorzucił, z szacunku do Białasa i przez to, że przez wiele lat założyciel SB Mafii był jego największym idolem, to po prostu nie chce w żadnym razie w to brnąć. Białas jednak odpowiedział, zrobił to w dość mocno Bazującym na emocjach kawałku, chociaż no wcale nie mniej dobrym, bo trudno jest odmówić Białasowi umiejętności, szczególnie punktowania innych raperów.
Nagraliśmy razem płytę, zagraliśmy razem trasę i nie chciałem większą kasę za staż dłuższy od twojego. Dużo bardziej się trzymałem z tobą niż z Matą i Bedo. Wybudowaliśmy pomnik, nagle plujecie na niego.
I właściwie tyle, chociaż nie, przepraszam, do akcji włączył się jeszcze Nypel. On też postanowił dorzucić swoje 3 grosze albo zwrotki.
Raperzy szukają rozgłosu, a nie potrafią dobrze pisać numeru. Bo ja potrzebowałem sosu, a teraz to zmagam się ze schizofrenią.
Natomiast wersy Nypla nie przyniosły odpowiedzi ani od Białasa, ani od White'ora. A jaka jest wasza odpowiedź na ten beef? Kto go wygrał? Czy w ogóle ktoś go wygrał? Ja tylko dam znać, że numery i White'a, i Białasa, i wiele innych gramy w MIXTAPE TV. Warto nas sprawdzać, niezależnie od tego, po której stronie konfliktu jesteście.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
W beef Białas White 2115 przypadkiem zaangażowany został też Oki, a raczej nie on sam personalnie, tylko jego ksywka padała w praktycznie każdym kawałku wspomnianych panów. Sam Oki też skomentował to w internecie, wrzucając zaproszenie do sprawdzenia jego nowego singla. I no właśnie mamy nowy singiel przed nową płytą Oscara.
Skarbie, rachunek jest na mnie. Co chcesz, to ogarnę, bo czuję się jak dawniej. Tak jak kiedyś czuję.
Krążek Era 4.7 ukaże się 7 czerwca. Do tej pory wszystkie single to moim zdaniem gotowe hity. Jak zresztą widzę po waszych opiniach, to nie jest to tylko moja opinia. Czekamy na więcej, na pewno będziemy grali te kawałki w mixtape'ie.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
Oki daje coraz więcej od siebie, tak jak coraz więcej daje nam ciągle Donguralesko. I bardzo dobrze, że to robi, bo ten pan, który na swoim koncie ma już dziesiątki płyt, mixtape'ów i innych projektów, właśnie pracuje nad kolejnym. I w ogóle mam wrażenie, że to jest jeden z najbardziej płodnych artystów, bo nie ma chyba miesiąca bez jakiejś jego premiery, nawet takiej malutkiej, jakiegoś dodatkowego bonus tracka. Tym razem premiera jest całkiem spora, nazywa się O tym szumi las i jest jego nowym singlem przed nową płytą.
Ponad 25 lat robię rap, co wysadza z butów. Spotkasz mnie na ulicy, to zasalutuj. To rodzaj kultu, znam ludzi multum i parę skrótów. Na tych ulicach zdarłem wiele par butów.
A wspomniana płyta Miejskie Ptaki ma być utrzymana w oldschoolowym klimacie i jestem przekonany, że kilku widzów teraz się uśmiechnęło, bo kto nie lubi starego, dobrego, sprawdzonego brzmienia? Ja uwielbiam. No i ważna sprawa, w dniu, w którym to oglądacie, płyta właśnie ma swoją premierę, więc sprawdzajcie. My na pewno klipy z niej nagramy w MIXTAPE TV.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
Przenieśmy się do świata walk, bo wiadomo, każdy prawdziwy raper lubi sporty walki, albo prawie każdy raper. Na pewno lubi je Kacper HTA, który miał sporo wspólnego z ostatnią porażką Artura Szpilki. I znowu, to nie jest tak, że to Kacper HTA znokautował Szpilę w kilkanaście sekund. Tak się stało, ale za to odpowiada oczywiście Arkadiusz Wrzosek. Kacper HTA odpowiedział za to za inną rzecz, a konkretniej za to, jak wyglądało wejście Artura Szpilki do publiki, no i do przeciwnika. I nie mówię tylko o tym, że Szpilka wszedł do kawałka Kacpra.
Cała scenografia, to co się działo na miejscu, też wymyślił Kacper. No i trzeba przyznać, robi to naprawdę wrażenie. Może to jest jakiś znak od losu, że poza rapem trzeba wziąć się też za inne rzeczy.
Oglądajcie WydziałNewsów w MIXTAPE TV.
Tak jak wyjście Artura Szpilki robi wrażenie, tak wrażenie robią też modelki. I mam tu na myśli to, że opcje są dwie. Albo to jest pozytywne wrażenie, albo totalnie negatywne, bo nie ma nic pośrodku. Te panie wydały kilka singli i już weszły do topki, jeżeli chodzi o wyświetlenia w rapie i okolicach. No i właśnie wypuściły kolejny singiel i on może się wam z czymś kojarzyć.
Hi-fi, siódmy bieg siedem żyć. Dwie paki pecy, lecimy jak komety. Hi-fi, siódmy bieg siedem żyć.
A ostatnio zdjęcia i filmiki z nimi wrzucał też Jax Jones, czyli taki brytyjski producent. Ale jestem ciekaw tego, czego jeszcze niedługo możemy się spodziewać, bo czuję, że przed nami sporo szalonych połączeń. Ja jestem Mati Fuczyło, my widzimy się za tydzień, ale w międzyczasie też warto mieć włączoną telewizję MIXTAPE TV, bo my tu naprawdę gramy dobry rap i rozmawiamy o rapie. Sprawdzajcie co niedzielę Raptowne Rozmowy, to nasz nowy cykl. W pierwszym odcinku zajrzał do nas Krzysztof Cugowski i pogadaliśmy trochę o rapie. Wow, ja już idę. Nara. <laughs>